Miesięcy prób i inżynierowie, którzy zajmują się rozbudową poznańskiego stadionu, mogą mówić i mówią o sukcesie. Pierwszy element tego kolosalnego dachu, który zostanie nad poznańskim stadionem wybudowany, udało się podnieść. Na razie podniesiony został o półtora metra. Kiedy obserwowaliśmy to z dołu, nie było widać, żeby ta olbrzymia, ważąca wiele tysięcy ton konstrukcja unosiła się, ale Państwo mają okazję zobaczyć to w przyspieszonym tempie. I rzeczywiście widać, że ta olbrzymia, olbrzymia masa podnosi się przy użyciu specjalnych dźwigarów, które zostały właśnie przewiezione w tym celu tutaj do Poznania. To dopiero pierwszy etap i początek całego, całego montażu dachu nad poznańskim stadionem. Dzisiaj konstrukcja została, elementy tej konstrukcji podniesione zostały na blisko półtora metra. Teraz przez trzy cztery dni będą one specjalnymi kablami montowane po to, aby doszło do rozprężenia. To, jak mówią inżynierowie, jest konieczne, by móc przystąpić do tego finalnego etapu, a więc do montażu całości dachu. On ma stanąć, ma zawisnąć nad poznańskim stadionem mniej więcej w połowie listopada. Wówczas to już na murawę pod nowym dachem będą mogli wybiec piłkarze.
To ze stadionu wjedziemy na drogi.